Uroczyście podsumowano rok szkolny dwa tysiące dwunasty dwa tysiące trzynaście. Spotkania władz miasta z najlepszymi uczniami, absolwentami starachowickich szkół podstawowych i gimnazjalnych stały się już tradycją. Są one okazją do podsumowania mijającego roku szkolnego oraz promowania wśród lokalnej społeczności uczniów osiągających wyróżniające się wyniki w nauce. Jak się będziemy mogli przekonać, osiągnięcia strachowickich uczniów są imponujące i świadczą o ich wszechstronnych zainteresowaniach, szeroko wykraczających poza wiedzę wynikającą z programów szkolnych. Oprócz sukcesów w nauce, nasi uczniowie aktywnie uczestniczą w różnorodnych akcjach, rozwijają swoje pasje, cechuje ich koleżeńskość i wysoka kultura osobista. Takich uczniów w strachowickich szkołach jest wielu. Podczas uroczystości w Olimpii mogliśmy poznać najlepszych z nich.
Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, to miłe chwile, kiedy spotykamy się pod koniec każdego roku szkolnego, aby uhonorować najlepszych uczniów. Serdecznie gratuluję nauczycielom, serdecznie gratuluję rodzicom, dyrekcjom szkół, ale przede wszystkim gratuluję Wam, drodzy uczniowie. Przywitał nas chór, przywitał nas akordeonista i tak powinno być, ponieważ nauka ma wiele wspólnego ze sztuką. A jak powiedział Albert Einstein, najwybitniejsi uczeni są prawdziwymi artystami. Dziś, drodzy uczniowie, podczas tego spotkania, to spotkanie umila występ artystów, młodych artystów. Ja życzę Wam, żebyście w swoim naukowym życiu, w swoich kolejnych etapach edukacji dążyli tak jak artyści do doskonałości i abyście potrafili zawsze przeżywać to oczarowanie tajemnicą, które jest bliskie zarówno artystom, jak i naukowcom. Serdecznie gratuluję wszystkim i życzę Państwu przyjemnego spotkania.
Spośród uczniów szkół podstawowych wyróżnieni zostali Mikołaj Pożoga ze szkoły podstawowej numer jeden, Łukasz Gębura ze szkoły podstawowej numer dwa, Gabriela Karlik ze szkoły podstawowej numer sześć, Bartłomiej Sikorski ze szkoły podstawowej numer dziewięć, Aleksandra Jaroszek ze szkoły podstawowej numer jedenaście, Maria Styczyńska ze szkoły podstawowej numer dwanaście, Katarzyna Stefańska ze szkoły podstawowej numer trzynaście oraz Piotr Dąda ze Społecznej Szkoły Podstawowej Społecznego Towarzystwa Oświatowego.
Najlepszymi gimnazjalistami okazali się Wiktor Niedopytalski, uczeń gimnazjum numer dwa, Weronika Myszka z gimnazjum numer trzy, Malwina Dudkiewicz z gimnazjum numer cztery oraz Wiktoria Dobrowolska ze Społecznego Gimnazjum Społecznego Towarzystwa Oświatowego. W trakcie uroczystości nagrodzono także najlepszych absolwentów roku szkolnego dwa tysiące dwunastego dwa tysiące trzynastego. W kategorii szkół podstawowych wyróżniono Alicję Oczkowską, uczennicę Szkoły Podstawowej numer dziesięć z oddziałami integracyjnymi. Średnia ocen Ali to pięć osiemdziesiąt jeden, natomiast ze sprawdzianu uzyskała trzydzieści dziewięć punktów. Jest nie tylko bardzo dobrą uczennicą, ale również osobą o bardzo wszechstronnych zainteresowaniach. Potwierdzeniem tego jest jej udział w konkursach o różnej tematyce. Ala z sukcesami startowała w konkursach matematycznych o tytuł Mistrza Matematyki Starachowic i Matematyczny Kangur oraz w międzyszkolnym konkursie ortograficznym. Ala jest bardzo dobrą szachistką. Zajęła pierwsze miejsce w otwartym turnieju o Puchar Niepodległości oraz drugie miejsce w Festiwalu Szachów imienia Marii Kaczyńskiej. Interesuje się poezją i muzyką. Najlepszym absolwentem gimnazjum został Michał Bado, uczeń gimnazjum numer jeden. Średnia ocen Michała wynosi pięć dwadzieścia siedem. Z egzaminu gimnazjalnego Michał otrzymał wynik dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek trzy procent. Michał to laureat kuratoryjnego konkursu historycznego i kuratoryjnego konkursu biologicznego oraz finalista kuratoryjnego konkursu chemicznego. Dzięki tym osiągnięciom uczeń został zwolniony z części humanistycznej i matematyczno-przyrodniczej egzaminu gimnazjalnego. Michał będzie kontynuował naukę w Zespole Szkół Chemicznych w Krakowie dzięki otrzymanemu stypendium w ramach programu Mistrzowie Chemii prowadzonego przez Fundację Orlen Dar Serca. Podczas uroczystości wyróżnieni zostali również uczniowie z najwyższą średnią ocen osiągniętą w ciągu trzech lat nauki w gimnazjum. A zostali nimi Joanna Miśkiewicz z gimnazjum numer jeden, Ewa Budzeń z gimnazjum numer dwa, Małgorzata Perchel z gimnazjum numer trzy, Ewa Dyrda z gimnazjum numer cztery oraz Kinga Tkaczuk ze Społecznego Gimnazjum Społecznego Towarzystwa Oświatowego. Nagrody oraz wyróżnienia wręczyli zastępcy prezydenta miasta Starachowice Małgorzata Szlęzak i Sylwester Kwiecień, a także świętokrzyski wicekurator oświaty Grzegorz Bień.
Ja się bardzo cieszę, że tradycją naszego miasta jest, są właśnie takie spotkania jak dzisiejsze. Że rocznie staramy się zapraszać do nas najlepszych uczniów z naszych szkół podstawowych, gimnazjów, że możemy wspólnie spojrzeć i cieszyć się z ich sukcesów. Te ich sukcesy to niewątpliwie ich ciężka praca, to na pewno pomoc rodziców, zaangażowanie rodziców, to na pewno również właściwe i mocne zaangażowanie ich wychowawców, nauczycieli przedmiotów, dyrektorów szkół. Także można powiedzieć, że spora niejako grupa pracuje na ten sukces, a dziś z tego sukcesu możemy się cieszyć. Ja również bardzo się cieszę, że mamy tak zdolnych młodych starachowiczan. Wierzę, że ci młodzi starachowiczanie Wyjdą na chwilę ze Starachowic, zdobędą szlify, wykształcenie, jak jeden z młodych naszych absolwentów będzie się uczył, słyszeliśmy już w Krakowie, ale wrócą, wrócą do Starachowic, wrócą do naszego pięknego miasta i w przyszłości będą kontynuować to dzieło miastotwórcze, dzieło, które pozwoli się Starachowicom jeszcze bardziej rozwijać, osiągać jeszcze większe sukcesy właściwie na wszystkich polach. Wiemy, że czasy nie są łatwe, ale mając tak zdolnych młodych ludzi, na pewno możemy spojrzeć z podniesioną głową w przyszłość i wierzyć, że w Starachowicach po prostu tym problemom się nie damy, bo mamy wspaniałych młodych ludzi, którzy osiągają bardzo dobre wyniki w nauce, a te wyniki chciał nie chciał czasem muszą procentować. Szanowni Państwo, przed nami wakacje. Ja chciałbym życzyć wszystkim starachowickim uczniom szkół podstawowych, gimnazjów, wszystkim nauczycielom, aby te wakacje były czasem, gdzie potraficie odpocząć, zebrać siły do kolejnych etapów nauki. To dotyczy dzieci i młodzieży, natomiast nauczycieli do nowego roku szkolnego. Mam nadzieję, że to wszystko, co dziś tu wspomniał pan kurator, że zostanie docenione również przez władze centralne, że inwestycja w młodych ludzi, my w Starachowicach inwestujemy, będzie być może trochę inaczej, łaskawiej przez ministra finansów rozliczana i tylko o to proszą polskie samorządy, żeby ta inwestycja, już mówimy, że to jest inwestycja w młodzież, była naprawdę inwestycją, a nie w innej kategorii przedziałek budżetowych była wpisywana, co w jakiś sposób dołuje nawet możliwości samorządu w innym zakresie, ale mam nadzieję, że te rozmowy na szczeblu korporacji samorządowych skończą się sukcesem. Szanowni Państwo, kończąc, gratuluję wszystkim dziś tu odznaczonym i wyróżnionym, gratuluję wszystkim promowanym do następnej klasy. Mam prośbę, abyście przekazali te gratulacje tu ode mnie, od władz samorządowych, myślę, że również od radnych Rady Miejskiej, naszym uczniom, którzy właśnie kończą rok szkolny, no i udanych, spokojnych wakacji.
Podczas uroczystości wręczone zostały również podziękowania dla dyrektorów placówek oświatowych za szczególną pomoc w organizacji piątego Europejskiego Tygodnia Sportu w ramach dziewiętnastej edycji Sportowego Turnieju Miast i Gmin dwa tysiące trzynaście Województwa Świętokrzyskiego. Galę wręczenia nagród i wyróżnień dla najlepszych uczniów z terenu Starachowic uświetnił występ uczniów Gimnazjum numer trzy w Starachowicach. Karola Bilskiego, ucznia klasy drugiej B, Karola Jamrożego, ucznia klasy trzeciej A oraz chóru uczniowskiego z Gimnazjum numer trzy.
W imieniu wszystkich osób, które tutaj zostały nagrodzone, absolwentów szkół podstawowych, którzy tutaj są zebrani na tej sali. Myślę, że to jest dla nas powód, bardzo duży powód do dumy, że tutaj się możemy znaleźć, że jesteśmy tutaj, no też razem z naszymi kolegami starszymi z gimnazjum, którzy też również osiągnęli bardzo dobre wyniki w nauce. Myślę, że po tych trzech latach także my pójdziemy w ich ślady.
No, chciałabym również podziękować tutaj zgromadzonym wychowawcom i dyrektorom za to, że przygotowali nas tak, że prowadzili nas te, przez te sześć lat naszej szkoły, że mogliśmy, mogliśmy tutaj stanąć w końcu, no i zostać docenieni.
Nie da się ukryć, że są dwa czynniki, na które no ja jako ten organ nadzoru muszę patrzeć. Konkurs przedmiotowy, egzamin zewnętrzny. I te dwa czynniki jako takie obiektywne, oceniające, bo wszyscy muszą uczniowie się z nimi zmierzyć, wszystkie powiaty, wszystkie województwa, to są rzeczy dla mnie naprawdę najważniejsze. I chciałbym tylko powiedzieć, w edukacji wszyscy wiemy, każdy proces trwa dosyć długo, ale pewne rzeczy też stosunkowo łatwo naprawić, jeśli tylko się chce to zrobić. Proszę zobaczyć, w tym roku tylko konkursy przedmiotowe, konkursy kuratoryjne. W szkołach podstawowych przed rokiem mieliście Państwo trójkę laureatów, w tym roku siedmioro. W gimnazjach czwórkę przed rokiem, w tym roku jedenaścioro. Te liczby mówią same za siebie, jak wiele można, można powiedzieć, osiągnąć, nawet tak skomplikowanej dziedzinie jak edukacja, kiedy pewne sprawy nawet organizacyjnie poukłada się nieco inaczej i to Państwu się doskonale udało. Proszę Państwa, chciałbym powiedzieć, że jestem z Was dumny. Tak przed chwilą pomyślałem sobie o tym Michale, że ucieka do Krakowa, ale nieraz tak myślę, może to ważne. Najważniejsze jest to, żeby, żeby człowiek pamiętał, skąd pochodzi. A może właśnie jesteśmy troszeczkę tak skazani na wylęgarnię tych talentów, na bycie wylęgarnią tych talentów. No cóż możemy więcej dać tym młodym, wspaniałym ludziom, jak nie to, jak czasem się mówi, wiadro intelektualne. Ja bardzo dziękuję, że Państwo to czynicie i o tym po prostu pamiętacie.
Został rozstrzygnięty już konkurs ofert. Ogółem na to zadanie gmina przeznaczyła w tym roku trzysta dwa tysiące. Z tego są trzy y, zadania. To jest tak, kolonie letnie, y, obozy sportowo-rekreacyjne z elementami profilaktyki oraz zagospodarowanie czasu wolnego dzieci i młodzieży. To są tak zwane półkolonie y, dla tych dzieci, które nie wyjeżdżają nigdzie w wakacje. I teraz tak, na kolonie letnie była kwota sto dziesięć tysięcy złotych. Niski koszt skierowania w wyniku przetargu wyłoniono firmę z Poznania. Niski koszt skierowania spowodował, że może korzystać z tej formy wypoczynku sto trzydzieści osób. Mniej więcej koszt na osobę wynosi osiemset czterdzieści pięć złotych. Dzieci pojadą do Kołobrzegu. Planowane są dwa turnusy w terminach od czwartego do siedemnastego sierpnia oraz od osiemnastego do trzydziestego pierwszego drugi. Drugie zadanie to jest dofinansowanie obozów sportowo-rekreacyjnych z elementami profilaktyki uzależnień i na to, na to zadanie przeznaczyliśmy sto dwadzieścia siedem tysięcy złotych.
Tu zostały wyłonione organizacje pozarządowe, które przystąpiły do konkursu ofert. To są różne stowarzyszenia, dzieci pojadą w różne miejsca Polski, na różne obozy, będą korzystać nie tylko z walorów krajobrazowych, ale również rozwijać się sportowo. I ostatnie zadanie, trzecie w tym zakresie, to jest zagospodarowanie czasu wolnego, tak zwane, mówiąc takim językiem potocznym, półkolonie. Tu cztery organizacje, które zostały wyłonione, to jest tak Z H P Chorągiew Kielecka, Hufiec Starachowice, Stowarzyszenie Nauczycieli Zdrowa Szkoła oraz Stowarzyszenie Otwartych Form Artystycznych SOFA i Akademia Piłkarska Star. No i dzieci będą przebywać w Starachowicach czy w okolicach, będą korzystały z różnych form zaproponowanych przez te stowarzyszenia, przez te podmioty. Nauka pływania, podstawy żeglarstwa, wyjazdy, rajdy, wycieczki autokorowe, piesze, nauka gry na instrumentach oraz zajęcia sportowe na gminnych boiskach, orlikach i tak dalej. Środki oczywiście pochodzą z gminnego programu rozwiązywania problemów alkoholowych i przeciwdziałania narkomanii.
Szanowni Państwo, ja chciałbym zaprosić wszystkich mieszkańców miasta na festyn, który odbędzie się niejako na rozpoczęcie wakacji. Będzie to miało miejsce w najbliższą niedzielę, siódmego lipca w godzinach od piętnastej do dwudziestej drugiej na placu obok basenu miejskiego odbędzie się festyn rodzinny, festyn, na którym będzie kilkadziesiąt konkursów, konkursów z dość ciekawymi nagrodami. Fundatorem nagród jest spółka M A N, oddział w Starachowicach. Serdecznie zapraszam, jest szansa miło spędzić czas, jak również no, powalczyć o atrakcyjne nagrody. Dodatkowo chcę Państwa zaprosić na występ zespołu Afromental, który będzie gwiazdą wieczoru. Myślę, że będzie to wspaniała zabawa, czas na wspólne, rodzinne spędzenie popołudnia w Starachowicach. Serdecznie zapraszam mieszkańców miasta.
Witam Państwa. Starachowickie Centrum Kultury tego lata przygotowało szereg bardzo interesujących wydarzeń kulturalnych. Na miarę posiadanych środków staramy się, aby zagospodarować ten czas, aby było ciekawie, interesująco, edukacyjnie i poznawczo. W Starachowickim Centrum Kultury będą zajęcia teatralne, będą zajęcia taneczne, będą zajęcia muzyczne, szczególnie w studio wokalnym prowadzonym przez Miłosza Wajmana. Zajęcia teatralne będą prowadzone przez panią Olę Sarzyńską, a zajęcia taneczne przez panią Alę Andrzykowską. Wiadomo, można się spotkać po raz pierwszy, można przyjść, można pokazać, co umiemy i w jaki sposób to się robi, w jaki sposób się tańczy, W jaki sposób się uprawia sztukę teatralną i w jaki sposób również zajmujemy się innymi dziedzinami sztuki. Już ruszyła szkółka rzeźbiarska prowadzona przez Kazimierza Kopcia. Jest mnóstwo dzieci, świetna zabawa. Wszyscy będą w tym roku rzeźbili swoje ulubione postaci. Tę szkółkę organizujemy wraz z ze Spółdzielczym Domem Kultury, co jest naszą tradycją. I również ze Spółdzielczym Domem Kultury będziemy kończyć te wakacje festynem tu pod skałkami, który myślę dla Państwa będzie też fajnym zakończeniem tego miłego czasu. Ale zanim do końca dojdziemy, to pewnie przed nami jeszcze dużo ciekawych rzeczy. Dla najmłodszych świetne kino wakacyjne. W tym roku naszym partnerem jest Disney i dzięki temu mamy najnowsze i najlepsze produkcje w świetnym kinie starachowickim. Bilety bardzo tanie, w cenie siedmiu złotych. Dwa razy w tygodniu dzieci będą mogły i młodzież zapoznać się ze swoimi ulubionymi filmami. Zapraszamy. Wiadomo, że w Starachowickim Centrum Kultury można również zjeść popcorn, można zjeść pizzę, można dobrze i ciekawie spędzić czas. Będą też wydarzenia zgoła niebanalne. Pierwsze wraz z Fundacją Fundowiczów i Muzeum Eko, Ekomuzeum Wielkiego Pieca organizujemy w tym roku pierwszy ogólnopolski festiwal piosenki w drodze. Naszym patronem i, i, i dobrym duchem jest mój serdeczny przyjaciel Jerzy Filar, postać kultowa, wraz z zespołem Nasza Basia Kochana. drugiego i trzeciego sierpnia będą odbywały się przesłuchania i koncert finałowy z koncertem właśnie Jurka Filara i naszej Basi Kochanej w sali spustowej Muzeum Wielkiego Pieca. Serdecznie już Państwa zapraszam. Zapraszam również Państwa na wydarzenia, które będą się miały odbywać i będą się odbywały tu, w tym miejscu pod skałkami. Tradycją już ubiegłych lat wychodzimy do Państwa z naszą ofertą muzyczną. W tym roku kilka naprawdę świetnych rzeczy będzie można zobaczyć. Zaczynamy nietypowo we środę siedemnastego występem, jedynym w Polsce występem zespołu izraelskiego Tiny Fingers, zespołu, który koncertuje na największych festiwalach na świecie, a przyjeżdża dzięki zaproszeniu Starachowickiego Centrum Kultury i pubu cztery pięć sześć, bo Marta Jesionowska, która prowadzi ten, ten pub, zna się świetnie z czasów swoich izraelskich z tymi muzykami. Muzycy są na najwyższym poziomie, grają świetną muzykę. Mamy nadzieję, że również Państwo będą stanowili znakomitą publiczność. Potem będą się działy następne rzeczy. Myślę, że spotkamy się też z Piotrem Kędziorą, który jest świetnym naszym reprezentantem na wszelkich festiwalach piosenki poetyckiej w Polsce. Wygrywa, zgarnia nagrody, pracuje w Starachowickim Centrum Kultury, projektuje dla Państwa oprawę graficzną, plakaty. Myślę, że jego koncert w tym roku również uda nam się zorganizować pod skałkami. Myślę też o takim wydarzeniu, które się nazywa Nasz Wysocki z pieśniami Włodzimierza Wysockiego. Co nam przyniosą wakacje, jeszcze czas pokaże. Oczywiście zbieramy środki, bardzo kłaniamy się wszystkim ewentualnym sponsorom i przyjaciołom, którzy nigdy nas nie zawodzą. Wakacje. A już w najbliższą niedzielę, siódmego, zapraszam na mega wydarzenie, na świetny, rodzinny, profilaktyczny koncert i festyn z udziałem znakomitej grupy Afromental. Gwarantujemy najwyższej klasy produkcję muzyczną, najwyższej klasy oświetlenie, świetną zabawę. W tym festynie udział biorą wszelkie starachowickie stowarzyszenia, wszelkie służby, ludzie dobrej woli, wszyscy ci, którzy chcą się przyczynić do budowania pozytywnego modelu życia, modelu opartego na, na życiu w trzeźwości, na życiu bez nałogów. Zapraszamy całe rodziny, będzie pięknie, bezpiecznie, ciekawie, będziemy wszyscy się świetnie bawić. Zapraszam Państwa również po informacje do starachowickich mediów, do telewizji kablowej, do prasy, a także na strony internetowe w w w kropka s c k kropka org kropka p l i tu znajdziecie Państwo wszelkie informacje na temat naszych wydarzeń. Zapraszam oczywiście również do kina, bo w kinie starachowickim najnowsze hity. Mam też dobrą wiadomość, jeszcze w tym roku nowa konstrukcja widowni i nowe fotele. Starachowickie Centrum Kultury pozyskało środki pozabudżetowe. Dziękuję Państwu i zapraszam do dobrej zabawy ze Starachowickim Centrum Kultury.
Jak widać, starochowiczanie miło spędzają czas obok fontanny. To jest taki może trochę bierny wypoczynek, szczególnie tu osoby z małymi dziećmi mają możliwość spokojnie, bezpiecznie wypocząć, odpocząć, ale jest i dobra informacja dla ludzi takiego młodszego pokolenia, którzy korzystają z internetu, którzy nie rozstają się ze swoimi laptopami, innymi urządzeniami potrzebne im to jest w ich codziennym działalności. Również jest to również pewna forma wypoczynku, spędzenia wolnego czasu. To również mamy dla tych mieszkańców ofertę. Właśnie tu w tym miejscu e, można wyjść z domu i też ze swoimi laptopami przyjść obok fontanny i skorzystać, o czym powie kolega Sebastian Krawczyk, jak to robić i odkąd i dlaczego jest taka możliwość.
No więc zostały dwa, uruchomione dwa punkty hotspot. Tutaj można powiedzieć, że w jednej z najbardziej atrakcyjnych części miasta obejmujemy całą tutaj ulicę Staszica. Przy okazji, ponieważ jest to antena o takim dużym zasięgu, również zasięgiem objęta jest fontanna oraz cały teren pod skałami.
Tutaj po prostu po przyjściu trzeba wyszukać sieć hotspot. Po chwili dostaniemy informację, że trzeba się zalogować. Od tego momentu można z dowolnych urządzeń, które posiadają system komunikacji bezprzewodowej Wi-Fi, korzystać, surfować z internetu. No jest to, to oczywiście wszystko zgodnie z regulacjami Urzędu Komunikacji Elektronicznej. Jest to szybki, bezpieczny sposób do tego, aby można było się spokojnie zalogować do sieci, sprawdzić na przykład swoją pocztę, jeśli potrzebujemy. No dosyć często, że tak powiem, ta sieć jest nam potrzebna cały czas. Czasami kontaktujemy się ze swoimi znajomymi, możemy im na przykład poprzez system Facebook, poprzez portal Facebook udostępnić takie miejsce, jak, jak na przykład jakieś miejsce atrakcyjne w Starachowicach. Można to również zrobić spod naszej fontanny. Dodatkowo dodam, że to miejsce, w którym właśnie jest, tutaj stoimy, jest oglądane przez wszystkich internautów na całym świecie. Mamy tutaj uruchomioną od jakiegoś czasu kamerę internetową. Transmitujemy ten obraz dwadzieścia cztery godziny na dobę do internetu, także z dowolnego miejsca na świecie można obejrzeć ten przekaz.